Witajcie w Aperacjum. Dzisiaj przedstawimy Wam najciekawsze słodycze ze świata magii. Oto i one. Bombonierki Lesera. Magiczne cukierki wynalezione przez Freda i George'a Weasleyów. Zjedzenie ich powodowało różne objawy chorobowe umożliwiające wyrwanie się z zajęć. Każdy cukierek składał się z dwóch części. Jedna powodowała dolegliwości, a druga leczyła je. Bliźniacy testowali słodycze na pierwszoroczniakach, oferując pieniądze za bycie królikiem doświadczalnym. Ówczesna prefekt Hermiona Granger była przeciwna temu procederowi i zagroziła bliźniakom, że napisze do ich matki, jeżeli nie przestaną testować wynalazków. Możemy znaleźć kilka rodzajów tych cukierków. Między innymi krwotoczki truskawkowe, powodujące krwotok z nosa oraz ich ostrzejszą wersję bąblówki krwawe, a także wymiotówki pomarańczowe, powodujące wymioty, karmeliki gorączkowe, powodujące gorączkę, czy też omdlejki grylażowe, powodujące omdlenia. Musy-Świstusy. Popularne magiczne słodycze produkowane przez Queen Bee. Są to duże kulki sorbetu, które powodują, że każdy, kto ich spróbuje, będzie unosić się kilka centymetrów nad ziemią. Mówi się, że suszone żądła żądli bąka są jednym ze składników lodowych kulek. Ten pomysł jest wspierany przez fakt, że gdy człowiek zostanie ukąszony przez żądli bąka, będzie lewitował przez krótki czas. Choć lodowe kulki były jednym z ulubionych słodyczy Harry'ego Pottera, kiedy dowiedział się, że mogą zawierać części zwierząt, napisał w swojej kopii książki Fantastycznych Zwierząt, że nigdy więcej ich nie zje. Gigantojęzyczne tofi, magiczne cukierki wymyślone przez Freda i George'a Weasleyów, powodują, że język konsumenta cukierków zwiększa się do nieokreślonej długości, co najmniej 4 metrów. Słodycze wytwarzające odgłosy, magiczne słodkości umożliwiające jedzącemu wydawanie różnych dźwięków podczas konsumpcji. Do takich odgłosów należały m.in. ryk lwa, trąbienie słonia, odgłosy małpy czy gwizd lokomotywy. Kwachy. Są one sprzedawane w Miodowym Królestwie w Hogsmeade. Przypominają mugolskie lizaki, ale są tak kwaśne, że wypalają dziurę w języku na wylot. Są produkowane przez pana i panią Flum. Fasolki wszystkich smaków Bertiego Botta. Bardzo lubiane przez dzieci cukierki w kształcie fasolek o wszystkich smakach. Sprzedawane były w ekspresie Londyn Hogwart, Miodowym Królestwie oraz sklepie ze słodyczami Sugar Pluma. Za opakowanie trzeba było zapłacić 6 sykli. Oto przykładowe smaki fasolek. Szynka, trawa, brudna skarpeta, smarki trola, kłaczki z pępka, rozgotowana kapusta, woszczyna czy popcorn.
Czekoladowe żaby. Popularne przysmaki czarodziejskie produkowane i sprzedawane na całym świecie, wykonywane głównie z czekolady. Składają się w 70% z kroakoa. Prawdopodobnie ta substancja pozwala im działać jak prawdziwa żaba. Do pudełek wkładane były karty, które przedstawiały sławnych i zasłużonych czarodziejów. Postacie z nich nie były jednak widoczne przez cały czas, pojawiały się losowo, by zaraz potem zniknąć. Można było kupić je w Hogwart Express czy też Miodowym Królestwie. I to wszystko, co dziś dla Was przygotowaliśmy. Dajcie znać, które słodycze ze świata magii są najciekawsze według Was i na brodę Merlina dajcie łapkę w górę.